Tomasz Bajerski trenerem Moonfin Malesa. Jest to duże zaskoczenie dla wielu kibiców. Jak do tego doszło?
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Ciebie. No, doszło do tego bardzo szybko, ponieważ wracając z wakacji po dwóch czy trzech dniach otrzymałem telefon z zaproszeniem do siedziby Mercedes-Benz Garcarek, więc przyjechałem, no i sprawy zostały dogadane.
Jak dużym wyzwaniem będzie dla Pana praca w naszym klubie?
Bardzo dużym wyzwaniem. Uważam, że ja daję z siebie zawsze wszystko i w stu procentach poświęcam się swojej pracy, więc o to wszyscy mogą być spokojni i na pewno daje mi ta praca w żużlu z nowymi osobami, z nowymi zawodnikami, chociaż niektórych znam bardzo dobrze, daje mi dużo satysfakcji i radości w życiu.
Czy władze klubu postawiły przed Panem jakiś konkretny cel do zrealizowania?
Ja myślę, że patrząc na drużynę, która jest dosyć mocna, cele się wyklarują i to pewnie bardzo szybko. Są zawodnicy, których znam, są mistrzowie świata, więc ja będę głównie bazował na atmosferze, na dobrym wyniku. Wiadomo, że jak jest wynik, to jest świetna atmosfera, ale trzeba sobie radzić z tą atmosferą, jak nie ma wyniku, czego nie przewiduję.
Jakim trenerem jest Tomasz Bajerski? Co w tej plac-, w pracy jest dla Pana najważniejsze?
Tak jak już mówiłem przed chwilą, atmosfera, ale trenerem jestem bardzo wymagającym. Lubię dużo rozmawiać <clears throat> na różne tematy z zawodnikami, na temat toru, przygotowania, więc wszystko będziemy ustalali wspólnie, no ale ta ostateczna decyzja, decyzja będzie należała do mnie, ponieważ ja odpowiadam za drużynę i za wynik drużyny.
Co Pan powie o składzie swojej nowej drużyny? Otrzymuje Pan gotowy zespół, więc jak go Pan ocenia?
No, oceniam bardzo dobrze. Doświadczenie z młodością. Fredrika Jakobsena sam osobiście ściągałem z Danii do, do, do Poznania, więc do tego Chris Holder, z którym miałem, współpracowałem w Toruniu. Resztę zawodników też znam. Myślę, że zawodnicy też znają mnie i, i to z dobrej strony i myślę, że będą zadowoleni z tego, że będą mieli mnie jako swojego trenera.
Właśnie zna Pan Woffindena, Holdera, Czugunowa czy na przykład Krawczyka. Kontaktował się już trener z nimi, czy planuje z nimi rozmawiać telefonicznie?
Oczywiście, że planuję. Po dzisiejszym spotkaniu może jeszcze nie, no ale pewnie od jutra czy od weekendu zacznę się kontaktować ze wszystkimi zawodnikami. Także na razie było za szybko na jakikolwiek kontakt, bo parę minut temu kontrakt został tutaj dogadany, więc na pewno będę, będę się z nimi kontaktował. Ja utrzymuję kontakt z moimi zawodnikami nawet w zimę, gdy nie ma sezonu. Raz na jakiś czas się kontaktuję z nimi, tak samo czy Holder, czy Woffinden są w, w Australii. Nie ma problemu przy teraz przy tej technice i komunikatorach, żaden problem.
Eksperci i kibice uważają, że faworytami <clears throat> ligi będą zespoły z Bydgoszczy i Krosna. Co Pan na to?
Okej, no eksperci mogą mieć swoje zdanie. Ja uważam, że nasza drużyna jest bardzo mocna i doświadczenie i ten spokój, który będziemy chcieli zachować do samego końca, ale zarazem zadziorny, zadziorna drużyna jest, więc będziemy walczyć i na pewno skóry łatwo nie sprzedamy.
Jak pan postrzegał żużlowy Ostrów i klub, będąc po drugiej stronie, jako przeciwnik naszej drużyny?
Ciężki temat, ciężki tor, ciężkie, ciężkie zawody zawsze tu były, chociaż yy, żeśmy zawsze tutaj osiągali, co chcieliśmy z drużyną bydgoską, czy zdobycie bonusa, yy, czy wyeliminowanie drużyny z Ostrowa i awans do finału, więc tak naprawdę ogólnie dobrze to spostrzegałem, widziałem, co tu się dzieje, obserwowałem, więc nie był to łatwy przeciwnik.
Na sam koniec, co by pan chciał przekazać kibicom w Ostrowie na początku swojej pracy?
Zaufajcie nam, my zrobimy wszystko, co, co należy i co trzeba zrobić. Pozdrawiam i zapraszam wszystkich na sezon dwa tysiące dwadzieścia sześć do Ostrowa.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.